Colin, sąsiedzie, skąd pochodzisz?
Z złotego房子。
Z kim ja się zadaję?
C M M A.
Nie, no idiota.
N A G, Nis Tai.
Nie mnie trzymali na bagnach.
Tak, Kogo.
Twoją starą. Zmądrzej człowieku.
Sprawdzę, czy mamy coś na koncie. Skarbie, czemu nic nie ma?
Kto to?
Nie wiem. Julia, ktoś jest w naszej sypialni.
Ciekawe kto.
A co mi zrobisz?
Jajko.
Is the prank, bro.
Zawał.
Koshani, Mashisk Dukidla.
Dubber, Nzu.
Zaraz Rus. To tu jest?
Tijus dubber wish to.
To?
Twoja stara.
Mamizia?
Tak, Sineczku. Sinu, mam wazna wiadomisk.
Ika?
Justis adoptawani.
Obos. Scarby.
Tak, kotku.
Sluchai, the weeds yalam c pers quilla, z stem adoptawani.
Koshani, Kotimoish. Tosita Pawidzil?
Mama.
Koshani, Elena Persices Nisia five lot.
O, ale dobry kebab.
Gościu, a ty wiesz, że to niezwykły kebab.
Tak, a z czym?
Z jajami, mięsem, gównem psim, śliną, moczem i suszonymi owocami. Smacznego.
Błagam, zmyj mi to z języka.
No cóż, więcej dla mnie.
Oto smitiwa m razem, referuję tego kebaba.
Za co?
Zadan.
Ariano, mam zawał.